Z Wandą Nowicką znam się od wielu lat, jeszcze nim była marszałkinią, nim była polityczką. Była bardzo ważnym dla mnie punktem odniesienia w próbach normalizacji naszego społeczeństwa. I myślę, że politycy dzielą się na tych, którzy wchodzą do polityki, żeby problemy stwarzać, i tych, którzy wchodzą do polityki, żeby problemy rozwiązywać. Więc Wanda Nowicka jest na pewno tą polityczką, która problemy rozwiązuje i widzę ciągłość między tym, co robiła przed polityką, w czasie polityki i ta stałość w działaniach jest czymś wyjątkowym, wydaje mi się, w Polsce i trzeba to doceniać. Ja to bardzo cenię i cieszę się, że tacy ludzie, którzy wiedzą, co robić i bez polityki, robią to właśnie w polityce. Dzięki Wandzie polska polityka staje się rzeczywiście narzędziem rozwiązywania problemów. Wanda pomaga, pomagam Wandzie.